Cześć Wam! W dzisiejszym vlogu omówimy sobie klatkę piersiową, czyli jak skutecznie trenować, aby ten mięsień piersiowy się rozwijał. Jeśli przede wszystkim chciałbym zwrócić uwagę, że każda partia od najmniejszej do największej ma swoją objętość w skali tygodnia. Mała partia od 1 do 4, 5, 9 i powyżej 10 większe partie. Według badań przede wszystkim powinniśmy zwracać uwagę na objętość w jednej sesji treningowej. Im większa objętość, tym niestety, jak widzimy, efektywność pracy spada naszego mięśnia, więc powyżej 10 serii w jednym sesji treningowej już bardziej nam szkodzi niż pomaga. Weźmy sobie pod uwagę najskuteczniejsze i fundamentalne ćwiczenie, jakim jest wyciskanie leżąc. Tutaj uczulam bardzo na nadgarstki, żebyśmy trzymali odpowiednio, nie wyginali je zbędnie. To ćwiczenie również można wykonywać z ziemi, tak zwany floor press. Jest to ćwiczenie budujące naszą siłę naszego mięśnia. Jeśli chodzi o górną część klatki piersiowej, według badań numer 1 jest to wyciskanie w skosie dodatnim na hantelkach. Tutaj też jest istotne, abyśmy zrobili sobie mostek i wyciskali z klatki piersiowej, a nie z aktonu przedniego, czyli mamy ściągnięte łopatki, tak zwana retrakcja i depresja. Kolejnym ćwiczeniem, bardzo efektywnym, przede wszystkim abyśmy mogli rozciągnąć nasz mięsień piersiowy i przede wszystkim zwrócili uwagę, żebyśmy przy tym ćwiczeniu również mieli ściągnięte łopatki i w każdym ruchu cały czas te łopatki utrzymali ściągnięte. Również musimy pamiętać, aby uzupełniać nasz trening ćwiczeniami izolacyjnymi, tak abyśmy mogli dopiąć i powiększyć naszą objętość treningową i zwrócić uwagę tutaj na czucie mięśniowe, czyli założyć sobie taką gumę i wyciskać i skupić się nad każdym ruchem, żeby ta jakość była jak najlepsza. Dlatego trenujmy w każdej płaszczyźnie, w każdym zakresie powtórzeń naszą klatkę piersiową, tak aby optymalnie ją rozwijać. Dziękuję za Waszą uwagę. Pozdrawiam. Cześć Wam.